Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale, na którym pokazuję różne ciekawe miejsca warte odwiedzenia. Zapraszam Cię więc do subskrybowania kanału, dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi filmikami. Możesz to zrobić, klikając przycisk subskrybuj, znajdujący się pod tym filmem. Dzisiaj zapraszam Was na spacer po Darłówku, czyli jednej z najpopularniejszych miejscowości nadmorskich w województwie zachodniopomorskim. Szczególnie popularna jest ona wśród mieszkańców Koszalina lub Słupska, którzy mają tutaj blisko. My ze Szczecina jechaliśmy ponad dwie godziny, głównie ze względu na fakt, że niestety dwupasmowa i wygodna droga S sześć kończy się przed Koszalinem. Następnie trzeba przejechać przez Koszalin i cała dalsza droga przebiega już drogą jednopasmową i często przez różne małe miejscowości, także tutaj się już nie przyspieszy. Pierwszą i najważniejszą atrakcją Darłówka jest oczywiście piękna, piaszczysta plaża i możliwość kąpieli w Bałtyku. To, co wyróżnia tę plażę, to kamienny falochron, który oddziela część akwenu e, znajdującą się przy brzegu od reszty morza. Bardzo podobał nam się także odcień wody, jaki tutaj zastaliśmy i przypominał on raczej Morza Południowe. Samo wejście do morza, przynajmniej przy ostatnim zejściu, z którego my korzystaliśmy, jest dosyć strome. I mam tutaj na myśli to, że robi się po prostu dosyć szybko głęboko. Przez Darłówko przebiega odcinek bardzo długiej drogi rowerowej, jaką jest Velo Baltica R dziesięć, która biegnie od granicy polsko-niemieckiej w Świnoujściu aż do samej Ustki. Oczywiście nie każdy ma siły na taką trasę, ale piętnaście kilometrów do Jarosławca to już fajny pomysł na rodzinną wycieczkę. Ulica Słowiańska, którą teraz idziemy, to główna turystyczna ulica znajdująca się we wschodniej części Darłówka. Darłówko dzieli się właśnie na wschodnie, czyli położone na wschód od rzeki Wieprza, i zachodnie, położone na zachód od kanału. No więc przy ulicy Słowiańskiej znajdziecie sporo knajpek, sklepików i dojdziecie nią na sam koniec miejscowości od strony wschodniej. My teraz kierujemy się w stronę centrum.
Pod koniec ulicy Słowiańskiej, blisko rzeki, w samym centrum, czyli w miejscu, w którym jest największy tłok, znajduje się Wesołe Miasteczko z wysokim diabelskim młynem i różnymi innymi atrakcjami. Przy ulicy Józefa Konrada i Kąpielowej znajduje się urokliwy zielony skwerek z bardzo ładną fontanną, którą teraz widzicie. Jest ona postawiona przed hotelem Apollo, który widzimy w tle. Od fontanny idziemy w prawą stronę, obok hotelu Apollo, na przepiękny plac znajdujący się przy plaży nad samym morzem. Znajduje się tutaj piaszczyste boisko, siłownia na świeżym powietrzu i mnóstwo miejsca do siedzenia, relaksu i robienia pięknych zdjęć pamiątkowych. Jest to moim zdaniem jedno z najbardziej urokliwych i charakterystycznych miejsc Darłówka. Przy placu znajduje się także wejście na plażę. Znajduje się tutaj także promenada Darłówko Wschodnie, czyli taki drewniany pomost, na który można wejść, a po jego drugiej stronie mamy od razu falochron i nasze piękne polskie morze.
Zaraz przy placu znajduje się kolejna atrakcja, czyli latarnia morska w Darłowie. Jej wieża liczy dwadzieścia dwa metry wysokości i nie jest może najwyższa. Dla porównania latarnia w Świnoujściu ma metrów sześćdziesiąt siedem. Ale za to bryła budynku jest bardzo ciekawa, wybudowana z czerwonej cegły. Na jej szczyt można wejść po wykupieniu biletu. Zaraz za latarnią mamy nabrzeże portowe, po którym można spacerować i przy którym znajdują się lokale gastronomiczne i handlowe oraz można tutaj wykupić rejsy statkiem po morzu. Nabrzeże portowe połączone jest z betonowym falochronem wybudowanym przy ujściu rzeki Wieprzy. Na falochron można wejść i pospacerować sobie po nim, podziwiając siłę morskich fal i przepływające statki. Będąc w Darłówku można wykupić rejsy wspomnianymi statkami stylizowanymi na historyczne, czyli właśnie takie jak widzicie teraz, oraz przejażdżki bardzo szybką motorówką.
Jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc Darłówka jest rozsuwany most imienia kapitana Witolda Huberta na rzece Wieprza. Most łączy ze sobą bardzo popularną turystycznie ulicę Kąpielową, położoną po wschodniej stronie rzeki, z ulicą Władysława czwartego po zachodniej. I jest to tak naprawdę główny deptak Darłówka. A sam most jest nie lada atrakcją dla dzieci i dla dorosłych.
A teraz spacerujemy wspomnianą niedawno ulicą Władysława czwartego. Jest to handlowe i gastronomiczne serce Darłówka. Znajdziecie tutaj najwięcej sklepików z pamiątkami oraz punktów gastronomicznych w całej okolicy. Panuje tu podręcznikowa atmosfera nadmorskiej miejscowości z hałasem, tłumem i mnóstwem atrakcji. Zapraszam Was jeszcze na kilka ujęć z drona pokazujących Darłówko oczami ptaka. W trakcie dzisiejszej wirtualnej wycieczki pokazałem Wam główne atrakcje Darłówka, które dzisiaj odwiedziłem, co oczywiście nie znaczy, że jedyne. Jest tu masa także innych ciekawych miejsc, jak park wodny, kładka przyrodnicza położona na wydmach, czy samo Darłowo, które położone jest trochę bardziej w głąb lądu.
Darłówko to przepiękna miejscowość, do której chętnie na pewno wrócę, bo jeden dzień, z którego skrót dzisiaj Wam pokazuję, to zdecydowanie za mało na to miejsce. Także uprzedzając komentarze, że zbyt mało zostało pokazane, zgadzam się i zapowiadam, że w przyszłości zrobię drugą część tego filmiku, na którym pokażę Wam resztę ciekawych miejsc oraz samo Darłowo. Powoli lądujemy i zbieramy się do samochodu, bo zbliża się zachód słońca, a niestety nie mogliśmy zostać na noc, bo jutro mamy obowiązki w Szczecinie. Także na pewno wrócimy tutaj jeszcze, aby pokazać Wam resztę atrakcji. Zapraszam więc do subskrybowania kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z kolejnymi filmami. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego i miłego dnia. Do usłyszenia wkrótce.